Powiedz mi, Szymon, jak twoim zdaniem brzmi ten samochód?
No najpierw usłyszałem z daleka. Coś tam z butlą od gazu w bagażniku robiłeś?
Już jest odkręcona teraz L P G.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Yeah!
Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pasa startowego. Ostatnio zobaczyliście tutaj mojego Challengera. Dziś będzie kolejny Challenger i oficjalnie przed kamerą witam cię bardzo serdecznie, Robercie.
Przyjemność uścisnąć twoją dłoń. Witam was wszystkich i ciebie, Szymonie.
Dla... Robert Buczyński, człowiek, którego pewnie szerzej znacie jako hi five lub Buczo. Robert ma niemal półmilionowy kanał na YouTubie, na którym motoryzacja odgrywa ważną rolę, choć nierzadko nie jest to rola pierwszoplanowa. Ale nieważne, dziś sprawdzimy, jak szybki na jedną czwartą mili jest jego ponad osiemsetkonny Dodge Challenger Hellcat Redeye. Więc myślę, że to powinien być ciekawy odcinek, moi drodzy.
<laughs> Będzie niewątpliwie. Zapraszamy do oglądania.
No Robert, nie jest to twój pierwszy Challenger.
Ani drugi.
I nie jest to chyba też aktualnie twój jedyny Challenger.
Tak, dokładnie. Jest tych w ogóle Dodge'ów kilka w moim, w moim garażu. Aktualnie
Powiedz, jakie to są samochody, bo być może nie wszyscy wiedzą.
jest y, auto do wygrania, które jest moim daily od y, dłuższego czasu. Y, jest Redeye, jest Dodge Viper, czyli trzeci Dodge. To jest V dziesięć legendarna i w zasadzie pierwszy, który wyszedł, to znaczy pierwsza generacja Vipera.
Mhm.
Wspomniałem o najważniejszym samochodzie, czyli Opel Meriva. Najwięcej <laughs> filmów, czy jazda do Monako, czy odcinki z Frizem. I to jest rzeczywiście samochód, którym często jeżdżę. Możliwe, że nawet tak często jak Redeye'em.
Wracając jeszcze do tego, co powiedziałeś, o tym, że masz jeszcze Challengera pięć siedem, który będzie do wygrania.
Tak.
Czyli wchodzisz w ten trend, w który wchodzą teraz youtuberowie w Polsce, czyli zorganizowania loterii.
Dokładnie tak. Od roku, od roku w zasadzie rozkminiamy to i planujemy. Decyzja już padła w sierpniu czy wrześniu ubiegłego roku.
Ja się właśnie zastanawiam nad tym, czy nie ma jakby już jakiegoś takiego przesytu, powiedzmy, związanego z tymi loteriami, więc ciekaw jestem, jak to wypali.
Okej.
Możecie dać znać w komentarzach, czy może chcielibyście kiedyś, żebyśmy my zorganizowali taką loterię i jak w ogóle na to patrzycie.
Dajcie znać w komentarzach.
Ale przejdźmy do sedna i do tego samochodu, który groźnie tutaj na nas patrzy.
Tak, Redeye. V osiem.
Może, czy mogę poprosić, żebyś otworzył maskę?
Oczywiście, mogę odpalić go z kluczyka, jeżeli masz ochotę, a potem dopiero pokażę ci.
Musiał, musiał.
Lepiej nie nagrywajmy, bo tu jest kanister na wachę.
Co masz tam?
Zawsze przydatny w bagażniku. Każdy właściciel Dodge'a ma na dolanie.
O, takiego gościa jeszcze nie było. Gościa, który przyjechał z świeżutkim zestawem opon i z gościem, który ma w rękach szmatkę po to, żeby opony przed startem oczyścić z kamieni. No, to znaczy, moi drodzy, po pierwsze, że mamy do czynienia z mocnym samochodem i po drugie z kimś, kto tą rywalizację wziął dosyć na poważnie.
Założyłem się z mamą, że będę szybszy niż Bartek Ostałowski. Wiem, że Budda zrobił jedenaście i jeden, ale to cztery napęd, więc wiem, że Bartek Ostałowski z mocą tysiąca koni zrobił tylnią napędówką jedenaście i sześć.
sześć.
sześć i moc dużo większa.
Ale Bartek miał fatalne opony w swoim samochodzie.
Może paznokci nie ogolił.
Przyjechał jakimiś tam oponami, na jakichś oponach, na których już zrobił tam ileś tam treningowych przejazdów. On mocno kombinował z ciśnieniem i robił finalne przejazdy chyba na zero przecinek osiem bara.
Zróbmy jeden sześć na razie, a potem zobaczymy, co będzie dalej.
A póki co masz ile?
Ściągam jeden sześć na tyle, dwa i osiem na przód.
Jest jeden przecinek sześć teraz?
Tak. To dużo czy mało?
Mało.
No jest mało.
Fani amerykańskiej motoryzacji to będzie, myślę, że coś dla was. Z tej kamery myślę, że będzie przepiękny dźwięk tego, jak Robert ruszy. No ciekaw jestem, bo no było trochę tego palenia gumy, co Mateusz?
Całkiem sporo, ale spodziewałem się więcej.
Do, do trzeciego biegu co najmniej, a miał jechać z sportową kontrolą trakcji, więc to jest dosyć ciekawe. Jaki może być czas?
dwanaście plus chyba.
No, obstawiamy, obstawiamy. Szymon.
dwanaście.
Mateusz?
Ja dwanaście trzy, dwanaście cztery.
Ja mówię, że jest dwanaście kropka sześć.
Wszystko jest jasne.
Co jest jasne?
<laughs> Nie umiem ruszać. Jaki wynik? Czy jakby reakcja jest ok, czy nie jest ok?
No ja bym powiedział, że jest ładnie.
Okej, czyli nie jest najlepiej. Trzeba teraz powtórzyć wynik.
Nie mówić?
Nie, mów, nie mówimy.
Nie mów.
To nie, to nie była moja decyzja.
Będzie niespodzianka.
Tak, tak, na, po trzecim powiesz. To ja odjadę i powiesz.
Mój traf na początku, na, na...
No odjeżdżaj, odjeżdżaj!
moje obstawianie było bardzo bliskie finalnego wyniku. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Yeah!
Byłem bliziutko. Czemu zdecydowałeś się na zakup Challengera Hellcata Redeye'a?
W wielkim skrócie. Chciałem albo Hellcata, albo Redeye'a, ale w stosunku do pierwszego to miał być bez white body, który byłby w pakiecie Shirokai, poszerzony jeszcze bardziej, miałby to być projekt na Air-Ride'zie. To był wielki skrót w zasadzie, bo tu można by pół godziny opowiadać o tym, co planowałem, ale trafił się ten samochód w świetnej okazji i w świetnym stanie przede wszystkim. I to tak w wielkim skrócie, dlatego jest seryjny i nie zostanie zmodyfikowany nigdy w życiu. I kolejna, ostatnia już ciekawostka, odpowiadając na twoje pytanie, ten samochód to jest jedyne auto, które było tak mocno przemyślane, jeśli chodzi o mój garaż. Wszystkie inne, no może jeszcze Challenger, który jest do wygrania dla widzów, ponieważ wiedziałem, że to jest idealne auto na daily.
Mhm. W temacie czegoś mocniejszego. Czy w tym samochodzie są jakieś modyfikacje? Bo pierwsze, co nie ukrywam, rzuciło mi się w oczy, no to końcówki układu wydechowego.
Tak, to jest wydech Corsa, o którym też niezbyt wiele powiem, ponieważ wiem dokładnie, wiem tylko tyle, że, że jest i jest Yy, nie co prawda na pełnym przelocie, ale coś tam jest wydłubane względem seryjnego podwozia.
Przyjechał z takim? Okej.
Tego nie ma chyba żadnych modyfikacji większych.
No tak jak powiedziałeś, czyli zostajesz z tym samochodem w serii, z tym co jest.
Dokładnie tak. I nie ma w ogóle planów na zmianę. Powiedz mi, Szymon, jak twoim zdaniem brzmi ten samochód? Jest także jakby super.
Właśnie pokażcie jak brzmi. Możemy zrobić małą demonstrację, jeżeli nie stanowi to dla ciebie problemu.
Teraz samochód jest rozgrzany, więc nie będzie głośny ten tak zwany cold start, ale w momencie, w którym wciśniesz pedał gazu do czterech tysięcy, na których ma odcinę, to znaczy limit, bo odcina jest wyżej, ale limit jest na czterech.
Wiem. Nie no, no jest, jest głośny i tak jak kojarzę wydech z seryjnego Hellcata, to ten jest głośniejszy.
Tak, tak mówisz?
Tak uważam.
A co mówisz?
Co? No nie, jakby rzeczywiście słychać te wyższe tony, Robert.
Nie. Żart, żartujemy sobie. Tak, słychać, ale rzeczywiście ten wydech nie jest najgłośniejszy, bo też nie o to chyba w tych autach chodzi. Raczej te Mustangi pięć zero na przelocie sprawiają, że, że mo może te sto trzydzieści decybeli.
Coś tam... No mów, mów.
No dobra, rzeczywiście jest głośne.
Przejazd numer dwa, moi drodzy.
Maksymalna moc, kierownica track, zawieszenie street, trakcja na sporcie i skrzynia biegów na track.
osiemset osiem koni mechanicznych. No to jest bardzo dużo.
To dużo. No i myślisz, że było lepiej, czy nie?
Start nie wyglądał chyba lepiej, co?
Chyba nie wyglądał lepiej. Tak jakby mu się, tak jakby troszeczkę się zawahał z gazem, nie?
Co on zrobił? Stanął tam i otworzył bagażnik.
Ej, powtórz, powtórz, co się tam dzieje?
No, na kamerze widzę, że chyba zakręca kurek od butli od gazu, którą ma w bagażniku, ale nie wiem, jestem dość daleko.
Tak.
Co? Buczo?
Butle od gazu?
Co ma butlę z gazem w Challengerze? Coś tam z butlą od gazu w bagażniku robiłeś?
Już jest odkręcona teraz L P G, więc będzie, będzie mocniej, myślę.
A, czyli odkręcałeś butlę, a nie zakręcałeś.
Jest chyba dobrze, nie patrzyłem na wyniki.
Jest chyba dobrze, mówisz? Jest bardzo podobnie. Przejazd.
Lepiej czy gorzej niż pierwszy?
Ciutkę gorzej.
Dobra, to teraz robimy...
Dokładnie ci mogę powiedzieć, że pięć setnych gorzej.
No to nie ma tragedii. To teraz robimy launcha. E, miałem tego nie robić, ale odpalamy.
No dobra, czyli będzie przejazd ostatni z launch controlem. Ja w Hellcatach tak uwielbiam to wycie spod maski, to jest tak, coś, coś tak pięknego.
Ziemia.
Najpierw zanim tutaj przyjechałeś, to usłyszałem to wycie i tak, oha, dobra. Y
Czyli najpierw nie było widać, słychać, potem widać.
tak, ale właśnie nie najpierw usłyszałem V osiem, tylko najpierw usłyszałem z daleka
<laughs>
nie? Ile już zrobiłeś kilometrów tym samochodem?
Oj, niewiele. Nie, nie jeżdżę nim wbrew pozorom, jeżdżę nim bardzo często, prawie codziennie, ale nie zrobiłem, dosłownie kilka tysięcy kilometrów zrobiłem tym samochodem przez pół roku.
Okej. Ile w tym czasie wypaliłeś par tylnych opon? Taka ciekawosteczka, jak poznać na pierwszy rzut oka Hellcata Redeye'a względem zwykłego Hellcata. Czerwone oczko. Red eye.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną, pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę. Zobaczcie na to oko, które jest dosłownie red eye.
Co? Ono się świeci? Ja nie wiedziałem, że to się świeci, stary.
I tutaj cię tym <laughs> nie zaskoczę, ponieważ się nie świeci, ale poprzedni właściciel dorobił to sam e, jako taki smaczek.
Ale, ale bekowe. Fajne w sumie.
Kurde, to jest zabawa, wiecie. I sam fakt, że tu jestem, że mogę rywalizować z największymi gwiazdami YouTube'a motoryzacyjnego w Polsce, to jest y, osiągnięcie, wyróżnienie. To, że mogę prywatnie pokazać takie auto, to jest dla mnie wyróżnienie.
Szymon, czy będzie poniżej jedenaście dziewięć?
Powiem ci po starcie, bo tego startu z launcha jestem bardzo ciekaw. Wyglądało to dobrze. Był taki rzeczywiście najbardziej płynny i równomierny start tego samochodu.
Uważam, że to będzie najlepszy czas. Czy to był najlepszy czas? trzy i cztery do setki zrobiłem, więc to musi być dobry czas.
Robercie, był najlepszy jedenaście i dziewięć dziesiątych sekundy.
Był najlepszy? No i pięknie. Kurwa.
Dobra, Robert, to dzięki wielkie, że wpadłeś. Myślę, że czas kozacki, auto również kozackie.
Bardzo tobie dziękuję.
Gratuluję posiadania takiego samochodu. To co?
Dziękuję tobie.
Do zobaczenia może kiedyś w Krakowie.
Wracam do Warszawy. Trzymaj się, do następnego.
Na razie. Robert zrobił czas jedenaście i dziewięć, co oznacza, że wylądował pomiędzy Bartkiem Ostałowskim a poczciwym Krzychem. To będzie następny. Oglądajcie Wheel with it Drag Race.
Subskrybujcie Wheel with it!
Patrz, jaka chmura tam idzie teraz. Do takiej otwartej przestrzeni, jak się przemieszcza tutaj teraz.
To